Dopiero co się położyłem. Gdzie znowu jedziemy?
Zrobimy sobie przejażdżkę do miasta.
Co? Do miasta?
Już mnie zaczynasz wkurwiać.
Specjalnie jedziemy o wschodzie. Mniejsza szansa, że na kogoś się natkniemy. Potrzebujemy więcej jedzenia, leków. Tam na sto procent coś znajdziemy.
Świetnie. Tym razem to już na pewno po nas.
Dobra, musimy się sprężać. Bierzemy wszystko, co się da. Zresztą wiecie, co robić. Do roboty. Oczy dookoła głowy. Idziemy. Dobra, dziewczyny. Ja i Solo jedziemy na górę. Wy się tu rozejrzyjcie. Bierzemy wszystko, co może się przydać. Za chwilę widzimy się przy samochodzie. Zachowajcie czujność. No to... powodzonka.
Ech, do dupy. Kto wpadł na ten genialny pomysł, żeby tu przyjechać? Wyobraźni nie macie? Możecie sobie ryzykować beze mnie.
Dam ci radę. Wiej stąd, to nie jest miejsce dla ciebie.
Wiem, powinienem teraz leżeć w łóżku.
Mówię o ekipie.
No może trochę do was nie pasuje, ale pokazaliście mi, gdzie jest azyl. Jestem wam coś winien.
Na pewno właśnie tego miejsca szukałeś? Uciekaj, póki jeszcze możesz. Nie czeka cię tu nic dobrego.
Chyba ktoś nas wyprzedził.
Zajebiście. Liczyłem, że komuś obiję mordę.
I tak się rozejrzyjmy. Ja pójdę tam.
Eee, co jest? A ty kurwa kto? Pytam coś za jeden.
Dobra, skoro tak, to co ty tutaj robisz? Dlaczego nie uciekniesz?
Dla mnie jest już za późno. Przesiągłem tym wszystkim. Po prostu robię, co trzeba. Już mi wszystko jedno.
Dobij go, Eater. Zrób to.
Strzelaj no!
Wystarczy. Możemy już iść?
Pytam coś za jeden.
Dziadek do orzechów.
Co kurwa? Dowciapny próbujesz być? Myślisz, że jak masz kask, to ci baniaka nie rozwalę, pindolu? Już jesteś rozjebany!
Alien, macie coś?
Ta. Parę rzeczy.
Solo, a ty? Znalazłeś coś, bydlaku? Solo, jesteś? Co jest? O kurwa.
Mamy towarzystwo. Chodźcie. Nie wychodź. Załatwię go.
Dawaj, rozwal go!
Kurwa! Alien!
Wie...
Wejść.
Masz sekundę? Chciałem pogadać.
Nawijaj.
Dużo nad tym myślałem i... Ech, nie pasuje tutaj. Chciałbym odejść.
Jasne, nie ma sprawy. Rozumiem.
I już? Tak po prostu?
Przecież to nie więzienie.
Heh, no w sumie. Fuh, łatwo poszło. Dzięki za wszystko. Mam nadzieję, że mnie rozumiesz. Trzymajcie się.
Kiedyś byłem dokładnie taki jak ty. Dobrze to pamiętam. Zupełnie sam, zagubiony. Nie wiedziałem, dokąd iść. Czasami przymierałem głodem. To był koszmar. To miejsce odmieniło moje życie. Teraz mam wszystko. Nic mi nie grozi. Ale jeśli taka twoja decyzja, drzwi otwarte.
Alien miał rację. Nie mogę tu zostać. Nic mnie tu nie czeka. A co jeśli pobyt tu to jedyny sposób, żeby przetrwać? Wcześniej nie zawsze było kolorowo. Co mam robić?